W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Będą nowe ścieżki rowerowe. Rysujemy dla Australii. Dobrze się czyta. W tym roku w Inowrocławiu wybudowane zostaną trzy kilometry rowerowych ścieżek. Trakty dla cyklistów pojawią się w różnych częściach miasta.
Tak, pojawią się kolejne ścieżki rowerowe. Miasto Inowrocław jest miastem rozwijającym się, miastem nowoczesnym, miastem przyjaznym dla mieszkańców, w tym również i dla rowerzystów. W tym roku zbudujemy kilka kilometrów ścieżek rowerowych i traktów pieszo-rowerowych. W ten sposób będziemy takowych mieli ponad czterdzieści kilometrów. Przypomnę, że jeszcze kilkanaście lat temu to było kilka kilometrów zaledwie. Tak więc postęp jest tutaj bardzo wyraźny. Zbudujemy ścieżki rowerowe w kilku miejscach. Na przykład budowana już jest wzdłuż łącznika, który powstaje w wschodniej części miasta między ulicą Szymborską-Miechowicką a ulicą Marulewską Długą. Wzdłuż Długiej już mamy zbudowaną ścieżkę rowerową. Powstanie wspaniały trakt rowerowy, który będzie można przejechać od ulicy Świętego Ducha przez osiedle Piastowskie, aż przez Rąbin do Parku Solankowego chociażby. Tak więc taka piękna obwodnica rowerowa miasta Inowrocławia. Ścieżki rowerowe powstaną również w rejonie przebudowywanego skrzyżowania wzdłuż Staszica Poznańskiej, tam gdzie powstaje rondo, aż na tym odcinku do ulicy Szymborskiej, do Batorego. W tym rejonie Kasztanowej powstaną krótkie, ale jednak nowe odcinki ścieżek rowerowych lub też pieszo, pie, dla pieszych trakty i dla rowerzystów. Taką ścieżkę rowerową zbudujemy również i wzdłuż ulicy Narutowicza na odcinku od Ratuszowej do Powstańców, czyli do Parku Solankowego. Po lewej stronie, jadąc od centrum miasta w kierunku Solanek, powstaną również takie ścieżki rowerowe jeszcze w kilku miejscach w Inowrocławiu. Myślę, że rowerzyści i nie tylko rowerzyści powinni być zadowoleni.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to takie ścieżki rowerowe powstaną także na ulicy Budowlanej od Staropoznańskiej po stację P K P, a także na Alei Okrężnej od Wawrzyniaka do Dworcowej i na Metalowców od Dworcowej do Libelta.
W saloniku literacko-artystycznym można oglądać wystawę, która podsumowuje akcję Rysujemy dla Australii. Organizatorem przedsięwzięcia jest Tajemniczy Ogród, czyli oddział dla dzieci Biblioteki Miejskiej. Co ciekawe, do książnicy przyniesiono blisko dwieście prac.
Dokładnie. Akcja spotkała się z ogromnym zainteresowaniem, bo wpłynęło do nas ponad, a raczej blisko stu osiemdziesięciu prac. Prace są przeróżne, są kolorowe i są te bardziej smutne i stanowią pewnego rodzaju kontrast, o który właśnie chodziło.
No się okazuje, że tutaj młodzi artyści nie tylko rysowali, bo to przeróżne techniki.
Tak, dokładnie. Zaprezentowali różne techniki. Mamy nawet pracę wyklejaną drewnem, plasteliną, mamy pastele, mamy zwykłe kredki, ale każda z tych prac jest naprawdę wyjątkowa i uważam, że każda powinna być nagrodzona.
Wernisaż wzbogaciła prezentacja inowrocławianina Piotra Woltmana, który całkiem niedawno odwiedził Australię.
No przede wszystkim ogromny kontynent, tam trudno zwiedzić, przynajmniej w tak krótkim czasie, w którym ja byłem, zwiedzić całą Australię. Ja miałem akurat taką przygodę nowozelandzką, australijską, więc ja leciałem już z Nowej Zelandii, więc w Australii może super dużo rzeczy mnie nie zaskoczyło od razu, bo Nowa Zelandia jest bardzo podobna. Niemniej no piękno przyrody to, to przede wszystkim, ten ogrom, bo ja leciałem do Sydney, ale zwiedzaliśmy gdzieś to, to, to zachodnie trochę wybrzeże, więc piękno przyrody, bliskość zwierzaków, bo kangury na wyciągnięcie ręki, wombaty, koale może nie do końca, bo wszyscy myślą, że można do misia podejść, tulić. Nie do końca tak jest w, w dużej mierze w Australii, niemniej zwierzaki bardzo blisko, piękno i otwartość Australijczyków i bardzo kolorowa, otwarta, no i przede wszystkim piękna w, dla naszych tutaj szerokości geograficznych.
A przyniesione prace można podziwiać w saloniku literacko-artystycznym do jedenastego marca.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku programu Dobrze się czyta. Mariola Stachowska.
Aneta Muskała.
Moja dzisiejsza propozycja na początek to książka dla nastolatków, dla starszych czytelników. Autorem jest John Boyne, Chłopiec na szczycie góry. Autor znany jest młodym czytelnikom z wcześniejszej powieści pod tytułem Chłopiec w pasiastej piżamie. Dzisiejsza moja propozycja na pewno nie należy do najłatwiejszych. Jest to powieść mądra, ale nie moralizatorska, historyczna, ale nie nudna. Porusza ważne Problemy z historii, etyki. Jest to, można powiedzieć, lekcja historii, jaką młodzież nie otrzymałaby w szkole. Akcja rozgrywa się na przełomie lat trzydziestych i czterdziestych. Powieść opowiada o siedmioletnim chłopcu, który zostaje sierotą i początkowo trafia do francuskiego sierocińca, później jednak zabiera go stamtąd jego nieznana ciotka, która okazuje się, że pracuje w takim domu w austriackich górach. Właścicielem Berghof jest tajemniczy pan. Jak później okazuje się, jest to sam Adolf Hitler. Wprowadzenie tej postaci do książki dla młodzieży jest dosyć ryzykownym posunięciem, ale wydaje się, że niezbędnym, by ukazać klimat tamtejszych wydarzeń, ówczesnych wydarzeń. Chłopiec, który ma na imię Pierrot, kiedy trafia do domu w Berghof, zmienia swoje imię na Peter, niemiecko brzmiące imię, i tam dostaje się pod skrzydła najgroźniejszego człowieka tamtych czasów. Przywódca podporządkowuje sobie umysł tego młodego człowieka, który z wrażliwego chłopca przemienia się w bezwzględnego wyznawcę nazistowskiej ideologii. Jest to, książka ta, powieść jest doskonałym punktem wyjścia do rozmów na temat wojny czy tworzenia się, kształtowania się nazizmu. Temat niełatwy, aczkolwiek warty poznania również przez młodego czytelnika. Jak potoczyły się losy naszego bohatera, jak wybrnął z całej tej sytuacji, czy odmienił swój los. No, zachęcam do przeczytania lektury, na pewno warto.
Kolejną propozycję, którą mam dla Państwa, to Praktyczny Pan autorstwa Roxany Jędrzejewskiej-Wróbel. No cóż, niezbyt ciekawe jest życie tytułowego bohatera. Wykresy, tabelki, schematy, a wszystko to w określonej kolejności, tak aby nie zmarnować ani jednej chwili. Trudno przecież uwierzyć, że ktoś może marzyć o tym, aby przyśnił mu się arkusz Excela. A jednak tacy ludzie istnieją. Dlatego praktyczny pan zajmuje się rzeczami, które robić powinien. Wykonuje je, bo musi, bo są praktyczne lub pożyteczne. Je śniadanie, które mu nie smakuje, ale przecież jest zdrowe. Chodzi do pracy, której nie lubi, ale jest ważna. I w życiu praktycznego pana wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że łyka tabletki na uspokojenie. Czyżby uczynienie życia przewidywalnym nie prowadziło do zadowolenia i spełnienia? Praktyczny pan zachęca więc do spojrzenia na swoje życie przez pryzmat uważności, czyli obecności tu i teraz. Jednak sam poddaje się nieustannej kontroli, popadając w codzienną rutynę. Co ciekawe, wyjściem lepszym od różowych tabletek okazuje się być kot. To metafora, która odsyła czytelnika do jego głodnego ciepła wnętrza, o które z pewnością należy zadbać, by i człowiek mógł czasami zamruczeć ze szczęścia. Zdecydowanie jest to opowieść mądra i praktyczna, z której warto dowiedzieć się o życiu tyle, ile można wyczytać z tej właśnie książki.
Kolejna propozycja, którą chciałabym zarekomendować, zaprasza do wspólnego poszukiwania klucza w opowiadaniach z kluczem. Jest to zbiór tajemniczych, zagadkowych, wywołujących przyjemny dreszczyk emocji opowiadań napisanych przez znakomitych polskich pisarzy, takich jak na przykład Paweł Beręsewicz, Marcin Szczygielski, Zuzanna Orlińska, Renata Piątkowska czy Joanna Papuzińska. Opowiedziane w książce historie są nadzwyczajne, czego w nich nie ma. Są tu zagubione przedmioty, starannie ukryte tajemnice rodzinne, porwania, a nawet zabójstwa.
A wszystko to opisane jest ze smakiem, błyskotliwie i z humorem, jak najbardziej adekwatnie do wieku młodego odbiorcy. Autorzy nie tylko stopniują napięcie, zdradzając kolejne szczegóły opisywanych wydarzeń, ale też w niezwykle barwny sposób szkicują głównych bohaterów. Odwiedzamy tutaj miejsca przeróżne, ciemne, osnute mgłą wspomnień, jak i całkiem zwyczajne, które dopiero za sprawą opowiedzianej historii uzyskają swój niepowtarzalny klimat. Niektóre z tych opowieści konstrukcją fabuły czy sposobem prowadzenia akcji nawiązują do klasycznych historii o Sherlocku Holmesie i Herkulesie. Książka jest bardzo starannie wydana, posiada grubą, sztywną okładkę, która gwarantuje użytkowanie jej przez długi czas. Jeżeli opowiadania się spodobają, można do nich będzie wracać wielokrotnie. Warto zwrócić uwagę na czarno-białe ilustracje autorstwa Olgi Reszelskiej, które bardzo dobrze pasują do opowieści. Jest również niespodzianka, mianowicie do książki dołączony jest audiobook, którym możemy się wyręczyć, kiedy brakuje nam czasu, by przeznaczyć go na wspólne czytanie. Mocny i ciepły głos lektora niesamowicie wzmacnia emocje towarzyszące lekturze książki, budując niepowtarzalny klimat. Serdecznie zachęcam do lektury.
Na pewno znana jest Państwu seria książek, które odkrywają sekretne życie drzew, duchowe życie zwierząt czy więzi natury. Jednak są to pozycje przeznaczone dla nieco starszych czytelników. Teraz chciałbym przedstawić Państwu lekturę utrzymaną w podobnym duchu, ale dla dzieci. Opowieści o małej jabłonce, bo tak brzmi tytuł książki, to podróż niedbale wy- wyrzuconego, nadgryzionego jabłka, które toczy się przez okolice. Wkrótce samotne i zagubione drzewko stara się stawić czoła temu, co się wokół niego dzieje. Znajdziemy tutaj nadzieję, przyjaźń, obawę przed nieznanym oraz radość spraw rządzących światem. Dzięki zmieniającym się porom roku możemy w bardzo przystępny sposób zauważyć zmiany, jakie zachodzą w przyrodzie.
Wbrew pozorom, kto by pomyślał, że dojrzewanie małej jabłonki narażone jest na tyle niebezpieczeństw, począwszy od ślimaka, który miał chrapkę na jego liście, poprzez żarłoczne owady, które wydawały się dość niepozorne, aż po mm, karczownika podgryzającego drzewku korzenie. Jednak dzięki interwencji przyjaciół jabłonka była w stanie pokonać zagrożenie. Jeż wężynosek, kospiórko czy kot aksamitna łapka mieli swój udział w ratowaniu drzewka. W zamian otrzymali nie tylko wyhodowane z wielką miłością i opiekuńczością pożywienie, ale również zyskali oddanego przyjaciela na całe życie. Co ciekawe, opowiadania znajdują się w dwóch tomach, Jak wszystko się zaczęło i Jak drzewko stało się drzewem. I jestem pewna, że będą doskonałą lekturą dla każdego. Co ciekawe, opowiadania znajdują się w dwóch tomach, Jak wszystko się zaczęło oraz Jak drzewo stało się drzewkiem. I jestem pewna, że będą doskonałą lekturą dla każdego małego odkrywcy zafascynowanego światem przyrody. Serdecznie polecam.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.